Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable, ale dziś jest to totalnie dziwny odcinek. Mamy dokładnie czwartek, godzinę siódmą pięćdziesiąt osiem i stwierdziłam, że zobaczymy, kto o tej porze bierze udział w mistrzostwach. Także jesteśmy w Nowej Grani, mistrzostwa rozpoczną się za niecałe trzy minutki, już prawie dwie minutki. Zobaczymy, ile osób pojedzie, do której grupy nas tutaj wcisną, czy mamy jakiekolwiek szanse na koniu z poziomem szóstym, bo prawdę mówiąc nie chciało mi się nawet zmieniać konia, ale z tego co widzę, to tutaj ludzi jest bardzo malutko, naprawdę mega malutko. Tutaj jedna dziewczyna ma piętnasty poziom tylko konia, mm, tutaj też jedna dziewczyna ma poziom piętnasty konia. Jakby wiem, że nie mamy za dużych szans, okej? <laughs> Nie mamy za dużych szans, ale zapiszmy się na te mistrzostwa. Ja cię jestem ciekawa, w ogóle to, to, że tutaj jesteśmy i to, że e, ja chciałam w ogóle wziąć udział w tych mistrzostwach, to jest hit. Słuchajcie, weszłam do gry i przed pracą chciałam wam nagrać resztę aktualizacji z, no, z tego, co było ostatnio, co po prostu nam kazała poczekać na następny dzień. Nie mam pojęcia, jak to będzie em, dalej, jak ta fabuła się dalej rozegra, ale stwierdziłam właśnie, że em, no, pojadę do tego Fortu Maria i wam to nagram, żeby już było, żeby wiadomo, no, skończyć to kiedyś. No ale tak sobie jadę, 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 patrzę, mistrzostwo za chwilkę, za trzy minuty wtedy było. I mówię, kurczę, akurat jestem w Nowej Grani, zobaczymy, ile tu będzie ludzi faktycznie, jak to się wszystko poukłada, ale widzę, że tutaj ludzi nam wciąż przybywa, bo tej osoby na przykład nie było. Airjoy, e, piękny, piękny, ten koń już chyba w ogóle jest niedostępny do kupienia w grze, także... No, więc mega fajnie to wygląda, e, bo, bo no jest tak mało ludzi, to jest takie, wiecie, no inne niż, niż zawsze się widuje na mistrzostwach, także mamy trzydzieści sekund, zobaczymy, ile grup się stworzy, chociaż nie wiem, czy w ogóle jakiekolwiek, czy po prostu wszyscy nie będziemy tutaj razem. No to jest mega ciekawe, mam nadzieję, że Was też to ciekawi. E, no, stwierdziłam, że spróbujemy, pojedziemy, zobaczymy sobie, jak to wszystko będzie wyglądało. Sprawdźmy, czy mamy w ogóle wszystko, co, co potrzebne na tym koniu. E, siła trzy, szybkość, dobra, to mamy. Siodło jakie mam? Dobra, mm, to dobra. To tutaj chyba nic nie daje, no i ogłowie. Czyli my tu mamy full, e, osiem, tutaj jest dobrze. Spodnie są ok. I buty, oj, buty, bu o nie, buty byśmy mogli mieć inne. Kurczę, buty, buty! Ubranie, yy, głowa, nie, nogi. Jezu! Patrzcie, nie, no nie zdążę już. Dobra, <laughs> trudno, jedziemy w tych butach. Jest grupa jeden i jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i ze mną siedem. Także wszyscy jedziemy w jednej grupie.
Tadam! Super! Jadę w totalnie złych butach. No nic, um, u mnie to wygląda tak, jakbym jechała pierwsza, ale jak widzicie, jestem przedostatnia. Także no też nie najgorzej, nie najgorzej. Ja może, może nie dojadę ostatnia, zobaczymy. Chyba że będę się tu o wszystko u... jakby... Na pewno będę, okej, bo ja tych mistrzostw nie jechałam lata. Serio. <laughs> Więc będzie śmiesznie. Ja w ogóle... Tak, tak! A ta tak! Piękne to było! Ale nie, no ostatnio nie będę. Patrzcie, tam ktoś też zahaczył. Nie, żebym chciała, żeby ktoś zahaczał. Ale wiecie, no to jest jednak rywalizacja. Dobra, mamy piąte miejsce. Jest śmiesznie. Tamtych już chyba nie zobaczymy przed sobą, chyba że ktoś się potknie o coś. O, tak jak tutaj na przykład. Dobra, go, go. Oj, oj, nie, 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 jedź, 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 dalej, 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 dalej. Dobra, ja w ogóle nie pamiętam tego wyścigu, szczerze mówiąc. Nadal jesteśmy na piątym miejscu, nadal nie ostatni. Czekaj! Nie! Nie! Czemu? Boże! Widzisz i nie grzmisz! Dlaczego? Już jesteśmy przedostatni. O nie! To trzeba będzie jakoś... Ła, tu mamy szansę! Dobra, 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 jedź, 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 jedź! O matko, co za emocje! <laughs> Co za emocje! Ja wam pewnie krzyczę do tego mikrofonu, bo mam go mega blisko. Także wybaczcie, od razu z góry was y, uprzedzę. Chociaż dopiero teraz o tym mówię, jak wy już pewnie dawno jesteście y, głusi, więc <laughs> może wybaczcie. <laughs> Ła! Co to za... Matko Bosko! Zapomniałam o tym samochodzie. Patrzcie, jakie brudasy. No, patrzcie, widzieliście to? Dobra, jesteśmy na czwartym miejscu. Najgorszym możliwym, bo pod podium, ale co tam? Oho! Dobra. No tutaj już raczej nikt nie skusi, więc... Boże, jak ona jedzie tutaj? Ja, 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 jak, jak, jak ona wie? Aaaa! No dobra. Raczej nikt nie skusi, ale tata pojechałaś naokoło. Miałaś taką szansę na czwarte miejsce. No nie. No cóż. Mm. W ogóle muzyka fajna teraz leci. Taka... No takie stare S S O. No cóż, dostaliśmy dwieście szylingów, więc zawsze coś. P D dla konia też dostaliśmy, więc zawsze coś. Proszę bardzo, dwieście szylingów poszło. E, hej! <laughs> Wera, pozdrawiam cię bardzo, bardzo serdecznie. Machniemy ci tutaj, żebyś wiedziała, że jesteśmy. No i generalnie y, fajnie, naprawdę super. Y, A Grippa również Cię pozdrawiam, bo tak stanęłaś tutaj do nas ładnie, także no. E, dzięki dziewczyny, e, dzięki za wyścig. E, mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał, był raczej szybki, ale mam nadzieję, że no taki konkretnie. Jak chcecie więcej odcinków z mistrzostw, to oczywiście dajcie znać. Ja was wszystkim, was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Fajnie było, fajnie było tak rano wziąć udział w mistrzostwach, gdzie było bardzo mało ludzi. No, więc do zobaczenia, misiaczki, na szlakach Star Stable. Do następnego, trzymajcie się i cześć!